No siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z Dying Light 2. Nie będę niepotrzebnie przeciągać, zachęcam was serdecznie do dawania łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i życzę wam miłego oglądania. Jedziemy! Mamy tutaj do zrobienia questa. No właśnie, witamy na pokładzie. Więc sobie udamy się i zobaczymy
Gazeta? Że niby pracujesz dla jakiejś gazety. Dobrze sobie. Tylko tu i tam. Żaden z ciebie
Wymienię się porządnymi racjami za historię.
zombiaki jakieś. Okej. Sobie przy okazji pozbieramy tutaj potrzebne surowce do robienia lekarstw między innymi. No to miodek, grzybki też ważne.
Aż tak zdesperowany Ja mam Ludzka siła, zmysły, ale gdyby to było coś naprawdę.
Jakieś wyzwania parkurowe, ale teraz tego nie chcę robić. O, można by kolejny wiatrak odblokować. Ale to musiałbym się wpierw przedostać na tą stronę. Okej, jesteśmy. Teraz spróbujemy się tu doczłapać. Aha. Za bardzo nie widzę pomysłu jak. Muszę tutaj sobie to przemyśleć. A potem nie mogę wejść.
Nie wiem, czy on doskoczy stamtąd. Okej, on to jest niby włączony, wyłączony, ale... Nie, tak nie wskoczy tam. A, może jak się... A nie wiem, czy teraz sięgnę. Może jak zrobię tak, że... Okej. Jesteśmy wyżej. I co teraz? Okej. I to musi być włączone jednak. A tamte dważniki nie jeżdżą niestety. Aaaa! No nie. I od nowa. Ale przynajmniej wiem, jak to trzeba zrobić. Mhm. Chociaż tyle dobrego, że wiem, jak to zrobić. Kurde. Znów to samo.
Ale się nauczę w końcu przynajmniej. Jeszcze taki pożytek z tego będzie. Muszę wskoczyć na to, jak to będzie do góry jechać. Nie w dół. Okej. Sobie utrudniłem właśnie chyba zadanie. Dobra, jestem. Okej. Aktywuj wiatrak. No to fajnie. Mamy wiatrak aktywowany.
Kogo my tu mamy? Jak leci? Szkoda gadać. Znowu coś mnie bierze.
Nieźle
Ja nie mogę
Dobra, teraz trzeba dostać się tam.
Dzięki.
Która godzina jest? 12. Dobra. Dobra, jesteśmy w siedzibie. Mieliśmy zgłosić.
To co tam wczoraj podawali?
Czego chcesz? Wczoraj. Stój! Biomarker.
Masz.
Zgłoś się do Meyer w dyspozytorni. Dowódca już wraca z terenu.
Matt często sam chodzi na akcję?
Dawniej chodził. Prawie nie było go na statku. Ciągle w terenie. Ciągle pomagał. Dlatego dołączyłem do stróżów. Ale ostatnio Matt jest jakiś dziwny. Nie wiem, o co chodzi. Zachowywał się tak jeszcze przed Old Villedor i atakiem renegatów. A teraz ta akcja z wycofaniem... Nie rozumiem. Cokolwiek jest grane, oby niedługo wyjaśnił ludziom, o co chodzi z tym całym odwrotem.
Pewnie ma swoje powody.
To bez znaczenia. Zginą przez nie niewinni ludzie. Idź do Meyer.
Dzięki.
Często sprawdzaj swój poziom infekcji.
Daj znać, jak będziesz czegoś potrzebował, przyjacielu.
W taki dzień to tęsknię za prawdziwą kawą.
Za rok będziesz mi mówić pani Gabriel.
Albo najlepiej za wolno.
Chyba jesteśmy gotowi.
Gdzie jest dyspozytornia?
Tam.
Dobra, ludzie, trzeba się zająć lampami UV i wracać do bazy. Ma pójść lekko, łatwo i przyjemnie. Ruchy!
Zaatakowali już dwa z naszych obozów.
Dozbroimy was, w razie czego będziemy interweniować.
Skoro możecie interweniować, dlaczego odchodzicie? Co to jest kurwa za farsa? Twój ojciec nie był czasem bohaterem wojennym? Pewnie przewraca się w grobie.
Uważaj na słowa, cywilu. Wszędzie jest ciężko. Wiesz o tym.
Szukasz zajęcia? A, to ty. Pamiętam cię z kantyny.
No, chyba tak.
No, z tej walki w kantynie?
Może?
Nie spinaj się. Naprawdę dajesz sobie radę. Szanuję to. Aiden, tak? Dowódca kazał mi cię wprowadzić w sprawy frakcji. Misji wita serdecznie.
Czego chcieli ocaleńcy?
Mówisz o naszej małej sprzeczce? Chcą tego, co wszyscy. Bezpieczeństwa. Co jest zrozumiałe. Ale trzeba myśleć bardziej perspektywicznie. Wkurza mnie, jak wyjeżdżają z moim ojcem.
Kim jest Missy?
To statek, na którego pokładzie stoisz. Odegrał kluczową rolę w czasie rewolucji. Misji miała dostarczyć leki, maski i inne zapasy medyczne, a potem wrócić do domu. Ale dom przestał już istnieć. Załoga nie miała dokąd wracać.
A teraz?
Teraz służy stróżom prawa za siedzibę i centrum dowodzenia. Wszystkie rozkazy wychodzą właśnie stąd.
Sprytnie, łatwiejsza w obronie niż budynek.
Właśnie.
Nie chcę być wścibski, ale co to za sprawa z twoim ojcem?
Ach, znowu to samo. Jesteś nowy, więc opowiem ci skróconą wersję. Klasyczna historia. Uratował kilku towarzyszy broni, kilku cywilów i dostał medal.
Kiedy?
Dawno temu. W czasach, kiedy ludzie walczyli tylko ze sobą nawzajem, a nie ze sobą i z zarażonymi jednocześnie.
To przez niego trafiłaś do wojska?
Zasadniczo.
Ha, musiał być z ciebie dumny.
No pewnie. Co nie?
Gdzie jest Matt?
W terenie. Trafili na jakiś trop w Old Villedor. Musisz poczekać. Widzisz tablicę? Mamy mnóstwo pracy i za mało ludzi. Chcesz nam trochę pomóc? Zapłacimy.
Lekarz, szybko!
Szlag to major Matt. Coś się stało.
Lekarz, szybko! Z drogi! Z drogi! Wykrwawia się!
Kurwa, z Aitorem jest kiepsko.
Zabrać go do szpitala! Ściągnąć lekarzy! Uratujemy go! Trzyma się, Aitor. Wyjdziesz z tego. Słyszysz? Ruchy!
Lepiej, żeby Aitor przeżył. Zbyt wielu straciliśmy w Old Villedor. Jack zrobi wszystko, by znaleźć winnego.
Juan woli zajadać się kawiorem, niż zająć się dostawą lamp.
Okej, mamy jakieś zadania. Tu jeszcze jest tablica.
Niby tablica, ale nie mogę nic wziąć chyba. Aitor. Dowiedz się więcej czegoś na Aitora. Się zajmiemy tym Aitorem. No dobrze, moi drodzy widzowie, ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zachęcam do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem, zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!